Słuchajcie, chciałem Was zaprosić na majówkę dwa tysiące czternaście. W tym roku majówkę organizujemy troszeczkę inaczej, nie robimy tego w Riese, bo Riese nie jest takim miejscem ostatecznym, gdzie zawsze będziemy spędzali czas, są inne bardzo ciekawe i fajne miejsca. W tym roku chciałem Was zaprosić do Muzeum Techniki Militarnej do Bytomia. Słuchajcie, w tym roku właśnie na takim sprzęcie będziemy spędzali te trzy dni. Wszystko to, co tutaj widzicie, cały ten sprzęt bojowy, który tutaj jest, wszystko jest na chodzie. Osoby, które przyjadą na naszą majówkę, mają jedyną w zasadzie niepowtarzalną możliwość, żeby zapoznać się z tym sprzętem. Można zajrzeć do silnika, można się czymś takim przejechać. Do każdego wozu jest mechanik, kierowca, który każdego przewiezie. Ten sprzęt, który tutaj stoi, będziemy go używali na poligonie, który jest odległy stąd prawie o kilometr. Będzie można zobaczyć w akcji goździka, będzie można zobaczyć w akcji samochód techniczny, wóz techniczny, który pokaże nam, jak się robi okopy, jak można zrobić sobie transzeje w ciągu dwudziestu pięciu do trzydziestu minut. Jednak dla osób, tych, które są zainteresowane szkoleniem, samoobroną, szkoleniem z zakresu właśnie sztuk przetrwania, zapraszam na takie spotkanie. Każdy sobie wyobraża, że spotkanie z takim pojazdem bojowym w muzeum to jest fajna atrakcja w momencie, kiedy się zajada parówkę z bułeczką. My robimy to troszeczkę inaczej. Ludzie ustawiają się na poligonie i w tym momencie takie wozy koło was przejeżdżają. Czuć smród spalin, czuć drganie ziemi i przede wszystkim czuć masę i potęgę tego sprzętu. Także słuchajcie, kto się zdecyduje i przyjedzie do nas w tym roku, naprawdę będzie miał jedyną w zasadzie niepowtarzalną okazję, żeby zapoznać się z takim sprzętem. Można wejść do środka, można siąść sobie na stanowisku mechanika, można siąść, siąść na miejscu dowódcy bądź działonowego. Można zapoznać się z takim sprzętem i kto się zdecyduje, na pewno się zapozna w momencie, kiedy samochód się okopie, wóz bojowy się okopie, siądzie sobie gdzieś troszeczkę w ziemi, wtedy się bierze szpadel, łopatę, robi się stanowisko. Takie dwie główne atrakcje naszego spotkania, które będą, to będzie właśnie takie przygotowanie, można powiedzieć, strategiczne do tego, co może was kiedyś w życiu spotkać. Oby nigdy do tego nie doszło. Przede wszystkim oswojenie się z tego typu sprzętem, do tego kilof, łopata. To nie będzie, że ktoś tutaj przyjeżdża sobie po prostu na majóweczkę na takiej szpili bądź w adidaskach w dresiku z łańcuchem, tylko tu proponuję ciuchy, moro, brudne rzeczy i nastawienie się na to, że będziemy na poligonie. Każdy z tych samochodów zapewni wam atrakcję właśnie przejazdu <clears throat> w terenie. Można pojechać z kotem, topazem, można z iłami, krazami będziemy jeździli, tylko że na takim sprzęcie, w momencie kiedy kierowca, poprosimy kierowcę, żeby przejechał po bagnie, to ludzie, którzy są na pace, siadają cali utytrani w błocie. Także troszeczkę to spotkanie będzie różniło się od tego, co znaczy, że wsiadacie na, wsiadacie na czyściutki, ładny samochodzik, wysiadacie czyści, także ani pyłku nie ma. Tutaj będzie trochę inaczej. Z soboty na niedzielę, czyli z drugiego na trzeciego maja, planujemy piknik militarny. Zabieramy ten sprzęt, wyjeżdżamy na poligon i wśród takich wozów Spędzimy sobie noc. Nie w namiotach, nie w śpiworach, tylko po prostu nockę spędzamy pod gołym niebem, ewentualnie śpimy pod wozami, palimy ognisko i jemy to, co sobie sami przygotujemy. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam Was na majówkę dwa tysiące czternaście do Bytomia, do Muzeum Techniki Militarnej. Jedną z atrakcji będzie Muzeum P R L, które znajduje się tu w tych zabudowaniach. Yy, tu jedną z takich największych atrakcji będzie przeniesienie się do lat siedemdziesiątych i sześćdziesiątych. To, co jest w środku, co się znajduje, będzie dla Was niespodzianką. Od pierwszego maja osoby, które przyjadą, będą mogły się zapoznać z tym, co znajduje się w środku. Jednak dla nas najważniejszym elementem będzie ten sprzęt. Yy, Sprzęt wojskowy, słuchajcie, będzie możliwość rozłożenia i złożenia koła A K czterdzieści siedem, mamy do dyspozycji taką możliwość. Będzie możliwość zapoznania się z minami przeciwpiechotnymi i bojowymi. Yy, Paru u, żołnierzy, którzy tutaj pracują w muzeum, już się podjęło takiej sztuki, no można powiedzieć, zadania, pokażą, jak y, uważać, y, przede wszystkim uważać, nie to, że zrobić, tylko uważać na y, prymitywnego rodzaju pułapki typu minerskiego i saperskiego.